Ja byłem w Spodku wczoraj, grałem w tym turnieju, to głupota, głupota Poldiego, nie rozumiem i nie akceptuję tłumaczenia, że jak się nie walczy i gdyby Poldi taki nie był, to nie byłby w tym miejscu, jakim jest i tyle osiągnął, bo tak jak pan wspomniał, gramy, bawimy się, turniej charytatywny, organizowany, piękna hala i dwa mecze wcześniej chyba chłopak ze Spartaka Trnawy zerwał wiązadła krzyżowe, więc już mieliśmy pierwsze łzy, a takie wejścia to nie no, zakaz, zakaz, zakaz kompletny i to akurat nie zdarzyło się pierwszy raz. W naszym meczu też była taka sytuacja stykowa, którą można było odpuścić. Ja też nie lubię przegrywać, ale pojawiliśmy się tam dla rozrywki, dla kibiców i kibice chcieliby pewnie widzieć piękne akcje i bramki Poldiego, a nie wślizgi na prostej nodze w kolano, bo myślę, że to bardzo dużo szczęścia dla zawodnika Wisłoki, chyba Dębica, że ta noga nie była tą nogą podstawną, bo skończyłoby się tragedią.
Tak zupełnie bez sensu się Łukasz zachował, nie rozumiem tego. Tym bardziej, że nawet jakby wynik był jakikolwiek, ale przy wyniku 4-1 z rywalem trzecioligowym z Dębicy, no nie wiem, puściły mu jakieś zwoje na chwilę, ale szacunek, że po meczu poszedł do szatni, tego chłopaka przeprosił, dał mu swoją koszulkę, zrobili sobie zdjęcie i dzięki Bogu ten chłopiec nie doznał żadnej kontuzji, normalnie wróci do treningów, ale na przyszłość Łukasz musi bardzo się kontrolować, a szczególnie w takich turniejach, bo tutaj jest mniejsza przestrzeń, większa dynamika i można zrobić krzywdę.
Delikatnie można powiedzieć, to było głupie. Dobrze, że tak się skończyło, bo ja widziałem to w internecie i to było przerażające. I dobrze, że akurat nie stał na tej nodze, że ta noga była w powietrzu. No takich rzeczy, no, to jest zawodowiec, powinien myśleć o tym, że to jest zabawa, to nie jest poważna gra, a nawet poważna gra o coś, takie rzeczy się nie robi. Ja myślę, że Łukasz się wstydzi tego i nie chciał, chce jak najszybciej zapomnieć o tym, bo takich rzeczy nie ma miejsca ani w normalnym meczu o coś, żeby to było nawet Liga Mistrzów finał, nie ma miejsca na takich rzeczy. To jest bandytyzm. Ja myślę, że już nie będziemy tego oglądać, a przede wszystkim nie będziemy tego oglądać, bo to jest przerażające i takiej sytuacji nie powinny się zdarzyć.